Ty, chudy, słyszałem, że frajer z wolności jesteś.
A ja dostałem gryps od Miętusa, że ty miękka faja.
Miętusa to ja zjadłem na śniadanie, gościu.
Nie kozacz, taki cwaniak to dawaj na boicho o osiemnastej.
Dawaj.
No.
Facet, ale tu o mecz chodziło, a nie o bójkę. Taki cwaniak? Będzie mnie tutaj od kozaków, kurde, wyzywał. Dobra, słuchajcie, kochani, witajcie w Top eleven, gdzie za chwilę z tym panem chudzielcem zagramy sobie sparring. Oczywiście chodziło... No oczywiście, że chodziło o sparring na boisku, a nie jakiekolwiek inne spotkanie, prawda? Mam na sobie swoją szczęśliwą koszulkę, jeżeli ją poznajecie, to zostawcie like. Proszę państwa, wielkie brawa! Wielkie brawa dla odważnego kapitana Aliena, kapitana Chudzielca, kapitana Żagla. Jakkolwiek by gościa nie nazwać. I za chwilę odbędzie się to, na co wszyscy czekali. Mm. Tak jest, kliknij tutaj, aby obejrzeć. Oglądamy niesamowite emocje, niesamowity mecz. Halo, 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 halo Jarku, halo, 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 łączę się z tobą w studio. Halo, halo, jak, jak się czują nasi zawodnicy, jak się czują nasi zawodnicy przy, przy, zawodnicy przed tak niesamowicie ważnym meczem. Halo, halo Jarku. Halo. Oczywiście, oczywiście jestem z tobą, jestem z tobą. Mecz się właśnie rozpoczął i już, już drużyna Keep Up, can you, can you keep up? Atakuje jak może, jak tylko może, całą swoją siłą. A teraz, proszę państwa, nie będziemy tutaj gadać. Zajmijmy się oglądaniem meczu. Uwaga, Jim Gordon, Jim Gordon podbiega do piłki, ale niestety Killer Croc go powstrzymał, tudzież Pingwin. Proszę państwa, trzydziesta piąta minuta, a tu nadal zero zero. To nie powinno mieć miejsca. Piłkarze atakują jak mogą. Końcówka pierwszej połowy tego niesamowitego meczu. F C Karol kontra Keep Up. I dotarliśmy do połówki. Za chwilę, proszę państwa, druga połowa. Halo, halo Jarku, halo, halo Franku. Za chwilę druga połowa. Zapraszamy do oglądania. Up and down, up and down, up and down, up and down. Druga połowa się rozpoczęła. Zespół Keep Up rozpoczyna, kopiąc w piłkę.
Bardzo dobre przyjęcie przez Jima Gordona. Szuba biegnie, Szuba biegnie, ale tutaj Arek i piękny gol! Proszę Państwa, niesamowite przestery na nagraniu, ale gol! Pierwsza bramka w tym oto tutaj spotkaniu i teraz to jest po prostu z górki i bramki będą leciały. Tak! Jak mi padnie kamera, to się zdenerwuję. Atak lewym skrzydłem. Hempel atakuje lewym skrzydłem. Co się dzieje? Halo, halo Jarku. Hempel atakuje. Hempel nadal prowadzi ten dribbling. Co za niesamowita próba zagrania, dośrodkowania. Znowu piłka do Hempela. Znowu, znowu, ale niestety tutaj Szuba został przepchnięty. Dostał bułę łokieć, kołowrotek i stracił piłkę. Jak możecie usłyszeć, trybuny szaleją. Trybuny szaleją na tym. I gol, proszę Państwa, gol! Kolejny, drugi gol. Kolejne przestery na nagraniu, ale proszę Państwa, halo, halo, halo Franku, halo Franku, piękny, przepiękny gol z rzutu wolnego. Niczym Roberto Carlos przywalił z całej siły i wygrał. <clears throat> Strzał z dystansu niestety, ale kolejna poprawka strzału z dystansu już daje nam przewagę trzy zero nad przeciwnikiem. Co się dzieje? Morale zdecydowanie i wyraźnie poszły w górę. Ten jeden kącik w górę. Wszystko poszło. A! Hempel, proszę Państwa, Hempel. Czyżbyśmy mieli tutaj braci na tym boisku, bo z dwójką też. I gol Hempel, już nawet nie mam siły krzyczeć. To, co się dzieje tutaj na tym boisku, to jest coś nieprawdopodobnego. Fuck you, kapitan Żagiel. Arak, Arak, uwaga, ale niestety piłka zażegnana, wybita na out. Szuba biegnie sam na sam, Szuba biegnie sam na sam, omija bramkarza i strzela gola na pięć zero, wynik pięć zero, coś niesamowitego, kochani! A! Uff. Praca komentatora taka męcząca. God damn it. osiemdziesiąta siódma minuta, pięć zero, keep up przeciwko Karol F C. Może jedna honorowa brameczka dla drużyny przeciwnika, jedna brameczka, czy nawet nie mają na co liczyć. Oj, piłka tutaj Rudzkiego mija, ale no niestety każdy, każdy po prostu obrońca był na swojej pozycji, sprawdził swój egzamin. A teraz idziemy, zobaczymy, co ma nam do powiedzenia przeciwnik, osoba przegrana. Jak się czujesz po naszym dzisiejszym meczu?
Jak?
Jak kapitan Żagiel, bitch!
Okej, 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 bo tak wam tylko tutaj przedstawiłem jeden meczyk, a oczywiście nie o to tutaj chodziło. Oprócz tego, kochani, jesteście tutaj jawnym, żywnym po prostu menedżerem, gdzie możecie się bawić właśnie w takie rzeczy typu sparingi ze znajomymi, a różne ligi, mistrzostwa, nawet zobaczcie, tutaj mam cały terminarz, jak moje rozgrywki tutaj wygrywa, <laughs> wy, wygrywają, <laughs> wyglądają. E, oczywiście niektóre mecze są wygrane, niektóre przegrane, jak to bywa w sporcie. Mamy różne puchary, mamy różne inne ligi mistrzów. Do tego wszystkiego mamy też możliwość trenowania naszych zawodników, jak i oczywiście robienia transferów. Ja wam tutaj pokazuję wersję na przeglądarkę, jednakże jest jeszcze wersja na mobilki i macie na iOS-a, na Androida, chociaż i tak mi się wydaje, że większość z was albo to, tą grę zna, albo w nią nawet i gra. Ja po prostu z moim składem się tutaj do was nie umywam, z moim szóstym levelem i spływam. Tak więc jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie like. Obczajcie kanał Aliena, zobaczcie, jak wyglądał film z jego perspektywy, jego komentarz i jego montaż. I oczywiście do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Elos.